Powiedzmy, próba mikrofonu, ok. Dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć i przedstawić książkę Sary Williams. Oczywiście pokażę Wam okładkę książki pod tytułem Careless People. To jest książka nowozelandzkiej dyplomatki, która miała bogate doświadczenie właśnie w tej dziedzinie i która została zatrudniona w Facebooku jako osoba, która wręcz sama stworzyła sobie stanowisko jako PR-owa, bo widziała bardzo duży potencjał w Facebooku i chciała pomóc jego organizatorom, jego twórcom, żeby ta platforma się rozwijała i właściwie w ten sposób dostała się do Facebooka. Historia jest bardzo ciekawa, historia jest bardzo kontrowersyjna i można powiedzieć, że nieprawdopodobna. Książka była zakazana, w ogóle Facebook wytoczył sprawę Sarze, że ona pisze o pomówieniach, że wymyśla różne historie, że to są zmyślone rzeczy i w ogóle nieprawdziwe. W związku z tym czytelnik raz sam nie wie, co jest prawdą, czy Facebook faktycznie boi się konsekwencji, które te informacje, które ona podaje, mogą wypłynąć, czy jednak jest dużo prawdy w tej książce. W szczerym tonie pisarki mnie się wydaje, że jak najbardziej te historie są <laughs> bardzo prawdopodobne. Najciekawsze jest, w samym prologu ona pisze o czymś takim, że widziała już pod koniec całej swojej kariery, zanim została wyrzucona z Facebooka, jak to wszystko robi się coraz bardziej beznadziejne, beznadziejne właśnie. Kiedy sam Zuckerberg na pokładzie ich własnego samolotu, odrzutowca, zdał sobie sprawę, że to dzięki niemu na przykład Donald Trump został wybrany na prezydenta, po raz drugi zresztą, Stanów Zjednoczonych. I też jak bardzo reżim chiński oszukuje i wprowadza w błąd opinię publiczną na temat swoich praktyk. Więc to są dwa oddzielne od siebie, jakże wpływające na ogólny, światowy tego, co się dzieje na świecie, ma Facebook. W ogóle to jest niesamowite, ponieważ można powiedzieć, że od samego początku swojego życia Sara mogła dostać takie znaki od losu, od życia, że będzie się zajmowała, że coś w życiu dokona, robi coś niesamowitego, ponieważ na samym początku książki, w pierwszych rozdziałach opisuje, jak przeżyła napad rekina. My mamy takie wyobrażenie, że z rekinami raczej, w starciu z rekinami nie jesteśmy w stanie przeżyć. Wszystkie filmy nam o tym mówią i czy bardziej popularno-naukowe, czy fabularne. Natomiast ona, wyobraźcie sobie, że przeżyła. I przeżyła trochę Dzięki swojemu uporowi, bo do końca nie chciał jej wierzyć, że coś z nią jest nie tak i że coś jednak po interwencji chirurgicznej i paru godzinach na sali operacyjnej coś wyszło nie tak i ona potrzebuje jeszcze większej pomocy. W ogóle rodzina, rodzice się tym nie przejmowali i ona już w nocy z bardzo wysoką temperaturą, w ogóle już tracąc przytomność, po prostu poprosiła o to, że coś z nią jest nie tak, że ona jest silną dziewczyną i owszem, wytrwała i przetrwała napad rekina, ale jednak czuje, że coś jest nie tak i bardzo by chciała, żeby jej pomogli. No więc zawieźli ją do szpitala i to był już ostatni moment, żeby była uratowana, więc tak się zaczyna cała historia i no, trzyma w napięciu. Chodzi mi o to, żebyśmy nie musieli wszyscy czytać tych samych książek, żeby wyciągać podobne wnioski i żeby móc się wzbogacać, sprawiać, żeby świat stawał się trochę lepszym. Nasza bohaterka mówi, że jak trudno jej było pracować w męskim środowisku, czyli z samym Markiem Zuckerbergiem, jak i jego programistami, którzy byli jego oczkiem w głowie, którzy dostarczali mu tego, czego on chciał, czyli ciągłego rozwoju, ciągłych zmian algorytmów, ciągłego rozprzestrzeniania się marki i platformy. Sara miała po prostu być osobą, która te rozprzestrzeniające się macki Facebooka będzie promowała w innych krajach. Bardzo ciekawym wątkiem jest wątek Niemiec i w jaki sposób do Niemiec wchodził Facebook. Autorka pisze wprost, że Niemcy, politycy odpowiedzialni za, jak to się nazywało dokładnie? Minister ochrony konsumenta. Jest w ogóle Niemcy w swojej powojennej zwłaszcza historii są w całości przeciwieństwem tym, co Facebook proponował. A Facebook proponował ogromne zdobywanie danych na temat człowieka, na temat nas, na temat użytkowników. Niemcy powojenni mają na to alergię, bo dla nich zbieranie danych osobistych i to tak bardzo precyzyjnych, jak zbierają o nas różne platformy społecznościowe i nie tylko, są niebezpieczeństwem. W ogóle już sama wizyta w biurze Facebooka była dla niemieckiej reprezentacji czymś szokującym, bo to są takie, wiecie, współczesne, nowoczesne biura jak lofty z niewykończonymi, surowymi ścianami, murami czy jakimiś graffiti namalowanymi i Niemcy od razu podnosząc brwi zaczynali się zastanawiać, czy wszystko jest zgodne w ogóle z kodem bezpieczeństwa. Nasza bohaterka starała się powiedzieć, że jest to symboliczne, że jest to pokazane surowość, w jakiej oni pracują, w jakim wykuwają w ogóle przyszłość społeczeństw i łączności społeczeństwa, ale nie do końca chyba jej się to udało. No ale już biegając do Do sedna, widząc jak prezentacja niemiecka niezbyt jest im pochlebna, ponieważ Niemcy kładą bardzo duży nacisk na to, żeby Facebook kontrolował bardziej mowę nienawiści i miał ludzi do tego, którzy będą ją kasowali, nie dopuszczali do tego, żeby ona się rozprzestrzeniała. Szefowa Sary mówi, że jest Żydówką, co zamienia po prostu cały pokój w jedno wielkie, nieznoszące ciszę i napięcie, o napięcie może tak, napięcie wielkie to wprowadza. I ona powiedziała, że ona absolutnie nie wprowadza tego wątku ze względu na Holokaust. I to, można powiedzieć, było gwoździem do trumny, ponieważ kilka dni później rząd niemiecki wypowiada śledztwo wobec polityki i wobec Facebooka. Więc na tym się kończy dość frywolne zachowanie ludzi, którzy myślą, że mogą wszystko. Ciekawy też jest wątek tak zwanej czerwonej małej książeczki, która jest jak mantra aktualizowana przez Marka Zuckerberga jako książka taka przewodnik dla pracowników, którzy utwierdzani są w tym, że oni nie pracują dla zwykłej korporacji, tylko oni pracują z misją łączenia świata, z misją stwarzania świata lepszym i żyjącym w większej przyjaźni. Praca w Facebooku to jest coś więcej niż tylko czysty kapitalizm i praca na zysk, że to jest praca o sprawiedliwość społeczną. No właśnie. W tej książce Sara też pokazuje, jak Facebook stara się być opiniotwórczym tworem, który będzie chciał, żeby użytkownicy deklarowali się na przykład do, oprócz takich informacji, że jest się w związku, nie jest się w związku, to skomplikowane i tak dalej, to co wszyscy doskonale wiemy, ale na przykład w czasie kampanii można było wrzucić klejkę, że się zagłosowało w kampanii wyborczej. Ogólnie w książce jest pokazane, jak ludzie wydają pieniądze, czym są dla nich pieniądze, w jaki sposób zmieniają ich w ogóle sposób myślenia, podróżowanie własnymi odrzutowcami, pławienie się w najlepszych hotelach prywatnych, w jakiś spa, wydawanie fortuny na jakieś jachty, spotkania, konferencje. No a przede wszystkim pieniądze nie idą wcale <laughs> równym nurtem dla każdego pracownika, tylko oczywiście dla udziałowców. Chciałabym dotknąć kolejnego wątku, takiego dosyć ważkiego, że my w dzisiejszych czasach ogólnie jesteśmy trochę indoktrynowani tym, że milionerzy, że ci najbogatsi ludzie świata, czyli Mark Zuckerberg, ale i Bezos, i Musk, i kto jeszcze? Bezos, Musk, Zuckerberg, no i tak dalej, już teraz nie pamiętam.
Ci wiadomo, twórcy, milionerzy różnych innowacyjnych wynalazków społecznościowych i nie tylko, że oni są naszymi idolami, że to są ludzie tacy jak my, którzy silnie pracując, usilnie się starając i posiadając jakąś taką smykałkę geniuszu, tworzą coś takiego nadzwyczajnego. I my wszyscy myślimy, i jest nam to wmówione wręcz, że my też jesteśmy w stanie to wszystko osiągnąć, jeżeli tylko będziemy chcieli, jeżeli tylko się poświęcimy, jeżeli tylko będziemy mieli odpowiednie pomysły, genialne możliwości życia w wolnorynkowym świecie, to my też możemy tacy być jak oni. A wiemy, że nie możemy być, po pierwsze, bo to jest niemożliwe. Rynek wolny, kapitalistyczny ma w swoim credo wpisane, że nierówności i to, że nie każdy może być bogaty, powiedzmy, chociaż w tym kontekście. Więc pokazuje to też, że ci ludzie po pierwsze są zwykłymi ludźmi, pełnymi czasami sprzeczności i ogromnego nieprzepracowania swoich własnych rzeczy, swoich własnych jakichś traum, że są bardzo często o cechach psychopatologicznych, że są chciwi, że chcą władzy, że chcą pieniędzy, że nie obchodzi ich tak naprawdę nic oprócz swojego własnego nosa. Nie obchodzi ich drugi człowiek, nie obchodzi ich jego współobywatel, inni ludzie na świecie, obchodzą ich tylko oni sami. I to jest bardzo dobrze pokazane, że nie warto jest. To znaczy, czy my po pierwsze chcemy brać przykład z tych ludzi, czy my chcemy być tacy jak oni, czy to jest właściwy kierunek, żeby brać przykład z tych milionerów, miliarderów i ludzi najbogatszych, którzy trzymają większość bogactwa i władzy światowej w swoich rękach? No właśnie, to jest to pytanie. I chociażby to pytanie, zadając sobie to pytanie po tej książce, a raczej zrzucając z piedestału tych wszystkich milionerów, już możemy przyczynić się do ulepszania rzeczywistości, do ulepszania, do poszerzania swoich własnych horyzontów. Sara też zdradza w książce kulisy pracy w tej firmie, jak są traktowane kobiety, jak duży jest seksizm, szowinizm, rasizm i że tak naprawdę ci ludzie, którzy są na wysokich stanowiskach, mogą wszystko. Mogą posługiwać się mową nienawiści, mogą insynuować niemoralne propozycje, <laughs> mogą sugerować niemoralne propozycje, pytać się o najintymniejsze szczegóły z naszego życia. I to wszystko jest pod dywan zamiatane. Nikogo to nie interesuje, wszyscy o tym doskonale wiedzą, ale nic nie chcą z tym zrobić. Bardziej ofiara będzie winna, będzie wyśmiewana, będą z niej robili kozła ofiarnego niż sprawca, który na przykład jest na wysokim stanowisku, jest mężczyzną. Ostatecznie Sara też została w ogóle wyrzucona z tego powodu, że oskarżała swoich współkolegów z firmy o molestowanie.
Chcę Wam powiedzieć o jeszcze jednym bardzo ważnym wątku takiej nieodpowiedzialności ze strony Facebooka i twórców, bo oni bardzo często wprowadzając swoją platformę do nowych krajów, wprowadzali go jako internet, czyli Facebook był taką, można powiedzieć, przeglądarką internetową, czy jedyną platformą online, która łączyła ten kraj ze światem. I było kilka takich przykładów. Ale to, co chcę powiedzieć, to miało miejsce w 2017 roku w dawnej Birmie. Właśnie Facebook był właściwie jedynym źródłem informacji. Była tam szerzona ogromna mowa nienawiści wobec mniejszości muzułmańskiej. I ludzie zaczęli się skrzykiwać i doszło po prostu do licznych zabójstw, czystki etniczne, jak to zostało później nazwane przez Radę Narodów Zjednoczonych. W związku z tym Facebook zostaje tutaj pokazany jako nie tylko nieodpowiedzialny, szowinistyczny, seksistowski, korporacyjny twór, ale wręcz kompletnie nie zdający sobie sprawy, czy zdający, ale nie bierzący sobie tego do głowy, do sumienia, czy nie wiem do czego, jak to nazwać, z konsekwencji braku polityki śledzenia tej mowy nienawiści, bo Facebook szczyci się słynną amerykańską poprawką do konstytucji o wolności słowa i za każdym razem będzie cytował wolność słowa, wolność słowa jako najwyższa wartość, nie widząc, że pod tą wolnością słowa w niektórych miejscach na świecie może kryć się wręcz ludobójstwo. Oczywiście po wielu, wielu miesiącach Facebook przyznał się do swojego błędu, że być może wystarczająco mocno i dobrze reagował na niektóre historie, ale zbyt dużych wniosków z tego nie wyciągnął i można powiedzieć, że było to wymuszone w jakiś sposób na nim, na Facebooku. Jakie tam musiało panować pranie mózgu oraz manipulacja, że zdroworozsądkowa dziewczyna, która miała misję do spełnienia i która chciała się przyczynić naprawdę do rozwoju Facebooka i do rozwoju ogólnie jakiegoś dobra, traci zmysły kompletnie i zgadza się na ten wyjazd, bo nikt inny oczywiście nie chciał, a ona się zgodziła. Więc nie będę zdradzała kompletnie tego wątku, bo on jest naprawdę dramatyczny. Dobrze się kończy oczywiście, więc już zdradziłam, ale jest mrożący krew w żyłach, tak czy inaczej. Jest bardzo ciekawym wątkiem. Sara pokazuje Marka Zuckerberga w tej książce z kompletnie innej perspektywy niż my go znamy chociażby teraz z mediów, bo ona miała do czynienia z takim typowym nerdem, niepewnym siebie, wycofanym, który miał problemy w kontaktach międzyludzkich, w relacjach z ludźmi, w nawiązywaniu kontaktu, który się bał bardzo często, a I jak jego decyzje były czasami brane i on ich decydował często nie z jakiejś ogromnej wizji geniuszu, tylko ze strachu wręcz o stracenie swojej pozycji. I w tej książce pokazana jest jego ewolucja. Jego ewolucja, to jak z takiego właśnie komputerowca, nerda staje się fanatykiem wręcz, człowiekiem pragnącym zysku, który ludzi bardziej traktuje jako zasoby niż jako ludzi, którzy mają mu pomagać realizować jego plany, a potem tak naprawdę są mu niepotrzebni, więc tu ona pokazuje całą jego ewolucję w przeciągu tych kilku dobrych lat, z którym ona bezpośrednio pracowała. Więc znów wracając do wstępu i do tego, o czym mówiłam wcześniej, kompletnie nie jest wiarygodnym to i nie jest prawdziwym też i obiektywnym wrzucanie tych ludzi najbogatszych, czy najbardziej przedsiębiorczych, czy tych wszystkich CEO, właścicieli firm, udziałowców na piedestał i wywyższania ich geniuszu i ich dobrej woli, tego, że oni chcą zmieniać świat na lepsze, bo to jest nieprawda. Po prostu.
I tak trochę kończąc już, chciałabym powiedzieć Wam takie wnioski, które wysnuwam po lekturze tej książki. Moim celem przedstawiania Wam niektórych lektur jest po prostu chęć, żebyśmy wyciągali wnioski sami, indywidualnie, żebyśmy szerzej dzięki temu patrzyli na świat. I chciałabym, żebyśmy czytali wartościowe lektury, ale nie wszyscy te same i nie wszyscy wszystkie. Więc dlatego chciałabym dzielić się tymi wnioskami i elementami, które uważam za bardzo wartościowe i które by mogły nam rozszerzać nasze pole widzenia i naszą świadomość. I tak samo jest z tą książką i tak samo będzie z kolejnymi genialnymi książkami, które będę chciała zaprezentować. I kilka słów a propos lektury tej książki. Często to, co my widzimy i jest nazywane genialnym, tak naprawdę jest tylko konstruktem jakimś myślowym stworzonym przez zgrabnych, inteligentnych marketingowców czy PR-owców. I tak naprawdę to nic nie znaczy, nie ma większej pod sobą głębi i wartości. Po drugie, kultura korporacyjna to jest twór wpływający zarówno na pracowników, jak i na społeczeństwo, w którym funkcjonuje. I on działa systemowo, czyli jedna rzecz wpływa na drugą zupełnie w innym kontekście, na przykład niż nam się wydaje, że to może wpływać. To jest bardzo ciekawe, bo my niekoniecznie od razu widzimy konsekwencje takiego wpływu. Też taka kwestia tak zwanego utraconego idealizmu, który to idealizm często wynosimy w młodym wieku do świata i chcemy być idealistami, chcemy mieć misję do spełnienia, sprawiać, żeby świat się zmieniał i był lepszy. I to pokazuje, że czasami w zetknięciu, w zderzeniu z takim gigantem technologicznym czy z gigantem korporacyjnym, no, nie mamy za bardzo szans. I do tego do sukcesu potrzebna jest po prostu grupa ludzi podobnie myślących. Natomiast paradoksalnie nie możemy się poddawać i ważne jest, żeby działać zgodnie ze swoim sumieniem i ze swoimi wyobrażeniami na temat rzeczywistości, no bo krok po kroku świat się będzie zmieniał, a my nie chcemy tylko się mu przyglądać bezmyślnie i bezczynnie. I na końcu Facebook, jak i inne big techy są ogromną siłą, z którą należy się po prostu liczyć. I począwszy od fake newsów, po sponsorowane kampanie wyborcze, prezydenckie czy inne kampanie społeczne, przez mowę nienawiści, która ukrywana jest pod tak zwaną wolnością słowa, po tak prozaiczne, wiadome nam wszystkim zbieranie danych naszych osobowych, które potem są sprzedawane i wykorzystywane w sposób bardzo perfidny i wyrachowany. Dlatego musimy bardzo krytycznie podchodzić do narracji, które te big techy nam proponują. Krytycznie, indywidualnie i zdawać sobie sprawę, że ich rozwiązania wcale nie muszą być najlepsze ani dla nas, ani ogólnie dla społeczeństwa. Właściwie to tyle na dzisiaj. Dzięki. Do zobaczenia. Cześć. A nagrywałam do Was tę końcówkę z tego oto studia.